Walka ze sprzęgłem, ciąg dalszy. Kupione nowe popychacze od Raxo. Wyglądają naprawdę solidnie. Jest materiał konkretny. Tutaj zakupy od Skindera. Tu będzie zmieniona ta podkładka. To jest tak główny element. Wymienimy tylko tą śrubkę. Ten element jest dwa razy grubszy. Nie powinno się to wyginać. Powinno być to mniej awaryjne. No i tu jeszcze ta podkładka od niego ze stali hartowanej czy łożyskowej, już nie pamiętam. Tu będzie oryginalnie, tu jest oryginalnie ta podkładka, ta tulejka i potem będzie ta właśnie podkładka od Skindera, żeby nie było tego rowka. To jest zrobione 1000 km na tym zabieraku i już wytarty, wybity rowek. Ta podkładka będzie to zabezpieczać. Miałem jeszcze staczać ten zabierak o grubość tej podkładki, ale chyba nie będę tego robił. Zobaczymy, jak to będzie. No i 6 tarcz, oby się zmieściło i będzie git.